A jestem w tej chwili gdzieś w województwie mazowieckim. Za chwilę będę wiedział, w jakiej miejscowości jestem. Nacpolsk. I będę tutaj w tym Nacpolsku za chwilę wyjeżdżał na drogę krajową numer 50 w kierunku Sochaczewa.
Skręć w prawo.
Skrzyżowanie ze znakiem stop. Wolna droga z lewej. Na przejściu nikogo nie mam. I jestem na krajowej 50. Jak już widzieliśmy, jadę w kierunku Sochaczewa.